Dzieci z toruńskich szkół i przedszkoli stanęły w piątek na starcie biegu imienia Jana Pawła II. Organizatorem imprezy była nosząca imię papieża Szkoła Podstawowa nr 13.
Urodziny Karola Wojtyły są powodem, dla którego po raz siódmy spotykamy się na Błoniach Nadwiślańskich w Toruńskim Parku Miejskim. Nie zapomnijcie, że zdrowa rywalizacja jest dzisiaj bardzo istotna. Nie jest jednak sprawą najważniejszą. Dzisiaj tu na tych zawodach ogromne znaczenie ma ożywienie w nas pamięci o Janie Pawle Wielkim.
To, co widzimy tutaj w tle, to, co pokazuje nasza kamera, no to jest dowód na to, że dzieciaki chcą się ruszać, chyba nie trzeba ich do tego namawiać.
No czasami trzeba namawiać. Ten komputer i telewizor to jest bardzo silny magnes i naszym obowiązkiem naszym, dorosłych, jest właśnie pokazanie im takich możliwości. Między innymi dlatego dzisiaj się tutaj spotykamy. Między innymi, bo to ważna rzecz, o której powiedziałem, ale równie ważna dla nas, dla szkoły, która nosi imię Jana Pawła II, jest uczczenie jego kolejnych urodzin. To już 93. My świętujemy w szkole po raz 15, bo 15 lat temu szkoła otrzymała takie imię, a od 7 lat dzięki współpracy i współorganizacji ze strony Urzędu Miasta, Wydziału Sportu, TKKF-u Toruńskiego, Wojska Toruńskiego, czyli Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia i Stowarzyszenia Maraton Toruński możemy spotykać się z taką dużą liczbą dzieci i proponować im czynne spędzenie wolnego czasu, a jednocześnie czcić pamięć naszego patrona.
Chciałem powiedzieć tylko, że było fajne na tym biegu i na tym biegu liczyła się tylko zabawa.
Biegaliśmy na biegi papieskie i było bardzo fajnie. I dostaliśmy medal. No fajnie było, miałem pierwsze miejsce z mojej. No to nie są wyścigi. To nie są wyścigi. Liczy się zabawa tutaj.
Podobało mi się to, że biegaliśmy w grupie.
Jestem Ignaś i chciałem powiedzieć, że bardzo fajnie było na biegu.
Bardzo mi się podobał wyścig i to, że dostaliśmy złoty medal, chociaż nie wygraliśmy i chociaż nie byłem na pierwszym miejscu.
Zadanie tej imprezy to popularyzowanie sportu wśród uczniów i uczczenie pamięci Jana Pawła II. Dzieci biegały nad Martówką w parku miejskim na Bydgoskim Przedmieściu.
Jak to jest na WF-ach? Trzeba dzieciaki zachęcać do tego, żeby się ruszały, czy nie? Oni sami chętnie, nie wiem, ćwiczą, biegają.
W szkole podstawowej nie trzeba zachęcać. Wszyscy chętnie, nie ma żadnych problemów. Gorzej już jest w gimnazjum.
Skąd to się bierze?
Nie wiem, wiek może już inne zainteresowania troszeczkę wchodzą w grę. No ale ogólnie przynajmniej u nas jeszcze nie ma większych problemów z frekwencją na WF-ie.
A jak to jest? Biorą chętnie udział, nie wiem, w zawodach, w jakichś dodatkowych zajęciach sportowych?
Tak, mamy klasy sportowe z profilem piłki ręcznej, no ale to trzeba też i biegać, także wszędzie trzeba biegać. Do każdego sportu bieg jest potrzebny.
Dzieci były podzielone na różne kategorie wiekowe. Na mecie na uczestników czekały atrakcje, poczęstunek, konkursy i zabawy.
Ta impreza to jest dowód na to, że Toruń to jest miasto sportu.
Tak, ja myślę, że jest to kolejny jak gdyby dowód, bo tych dowodów można było tu mnożyć, ale to właśnie jest taki przykład klasyczny, jak można to hasło, które staramy się realizować, w sposób konkretny jak gdyby pokazać.
Przypominam wszystkim opiekunom o konieczności odebrania numerów startowych i kart startowych. Do rozpoczęcia pozostało nam już tylko 10 minut, dlatego proszę, żeby na razie nie ustawiać się może w kolejkach do tych różnych zabawek, bo już niedługo najmłodsi będą startować.
Pamiętam jak dziś 7 lat temu spotkanie z dyrektorem szkoły, co zrobić, aby z jednej strony uczcić pamięć papieża Jana Pawła II, a z drugiej strony promować sport. No i okazało się, że bieg jest taką najlepszą formą promocji tego typu działań.
Dlatego najpierw będzie uroczyste rozpoczęcie biegu, następnie krótka rozgrzewka i ruszamy w trasy.
Znaleźli przepiękne miejsce. Ja polecam to miejsce innym organizatorom różnego rodzaju imprez. Bezpieczne, nikomu tu nie przeszkadzamy, a więc miejsce idealne.
Rozgrzewka jest potrzebna po to, żeby nie było żadnych kontuzji, żebyście nie skręcili sobie nóg i zdrowo wrócili do domu.
No i rzecz, która jest, wydaje mi się, w tego typu organizacji imprez no niezmiernie ważna, to jest odpowiednie przygotowanie tej imprezy, a więc bezpieczeństwo dla wszystkich dzieci.
Zawodnicy otrzymali pamiątkowe medale z wizerunkiem Jana Pawła II, puchary i dyplomy zwycięzcom wręczał prezydent Torunia.